Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta. Dzisiaj troszeczkę inne rozpoczęcie odcinka, bo dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę inny niż wszystkie, które widzicie na tym kanale. W każdym razie w dzisiejszym dniu chciałbym uszczęśliwić swoją dziewczynę Agatę i przez cały dzień robić wszystko, żeby była po prostu szczęśliwa, dlatego już tutaj zaczynamy tak naprawdę od śniadanka, które y, przygotuję własnoręcznie. To nie jest spotykane w moim przypadku, raczej ja nie robię takich rzeczy, ale ze względu na to, że ten dzień ma być wyjątkowy dla mojej dziewczyny, zrobię wszystko, aby taki był. Także jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo tak, jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce i niewiele, naprawdę niewiele zostało do miliona subskrypcji. Nawet powiem ci, Adam, że jestem szczęśliwy, że mogę przygotować takie śniadanie.
No to jest bardzo, bardzo nietypowe, że ty przygotowujesz śniadanie swojej wybrance.
E,
No ale, ale...
No, ale wiesz, chciałbym zrobić wszystko, co, co, co najlepsze dzisiaj, żeby poczuła się wyjątkowo, po prostu jako wyjątkowa osoba. No wydaje mi się, że zasługuje na to, każda dziewczyna wydaje mi się, że zasługuje e, na taki...
No tak, oczywiście, jeżeli naprawdę ją kochasz, no to powinieneś ją tak codziennie traktować, moim zdaniem.
Już nie przesadzajmy, po prostu czuję taką potrzebę, żeby zrobić dla niej coś fajnego. Ja też jestem zapracowanym człowiekiem, nie zawsze mam okazję coś takiego zrobić, także no, dzisiejszy dzień będzie wyjątkowy, na pewno, na pewno dla, dla niej. Także cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. No i jak myślisz, Adam, że to się prezentuje? Moim zdaniem całkiem spoko.
No powiem ci, że ja bym chciał takie śniadanko dostawać z rana, jak wstaję od razu. No pięknie, pięknie. Postarałeś się, postarałeś się.
No wiesz, no starałem się to zrobić. No nie jest to może jakiś szczyt finezji, no ale wiesz, że ja dobrym kucharzem nie jestem.
No liczy się gest, liczy się gest.
Ale co to jest w ogóle?
Co?
Co ty robisz?
No śniadanie dla Agaty.
Przecież ładne śniadanko zrobił, o co ci chodzi?
Dla Agaty śniadanie.
No, no bo, no nie wiem, no miły gest?
A po co? Ale ty nie robisz moich gestów.
To ja robię miłe gesty czasami.
Niby kiedy?
No, chociażby teraz. Agatko, o, widzę, że już wstałaś.
No stała, wiesz jak się źle czuję. Czemu tutaj koty w ogóle spały? Mówiłam, że koty nie mają wstępu na łóżko, bo mam uczulenie. Teraz jestem cała spuchnięta i zasmarkana i po prostu jestem cały dzień. A wy co robicie?
Co masz cały dzień?
Czemu nagrywacie?
E, śniadanko ci przyniosłem, kochanie, do łóżeczka. W sensie widzę, że już się pomalowałaś, czyli no troszeczkę mi to zajęło.
No i śniadanie też już zjadłam.
Zjadłaś już śniadanie?
Czemu maliny tutaj dałeś? Nienawidzę malin. I czemu to jest takie tłuste? Przecież wiesz, że jestem na diecie. Coś mi sugerujesz?
W sensie?
No, że, że nie wiem, że jestem gruba, że ja tyle jem, ja tyle nie zjem.
Ale nie po prostu...
No to chyba bardziej sugeruje ci, żebyś sobie zjadła, że właśnie i tak mu się podobasz mimo wszystko, tak?
No, no kawa, kawka dla ciebie.
A to co to jest? Ja nie piję kawy, nigdy w życiu nie piłam kawy, nienawidzę kofeiny.
Aha, czyli...
Pomyliło cię pewnie z jakąś inną dziewczyną.
Nie, po prostu no nie wiedziałem, że, że nie lubisz. No jesteśmy miesiąc razem, no nie wiedziałem, że nie lubisz kawy.
Nic o mnie nie wiesz. Jezus Maria. Mogę się chociaż spytać, nienawidzę niespodzianek. I czemu to w ogóle nagrywasz? Serio, obrzydliwie się czuję przez te koty.
Ale zjesz, tak?
Niedobre. Ty je w ogóle sam robiłeś, czy kupiłeś? Niedobre strasznie. A.
Ale on się tak namęczył przy tym śniadanku, a ty tak to traktujesz?
No dobra, to zabrać, tak? Kawki też na pewno.
Nawet tego nie doceniasz.
Przecież kupił to gotowe.
Jak gotowe? Musiał to wszystko przygotowywać.
Mhm. Już widać, jak on gotuje.
No tak.
Kawki nie chcę, co ty?
No dobra, to, to zjedz sobie to i, i tyle, okej.
No i co? Myślałem, że troszeczkę inaczej to będzie wyglądać. W sensie mogłaby mi nie mówić tego tak prosto w twarz. No nie, no, no jest bezpośrednia, no.
No tak, no. Ale mogłeś też się dowiedzieć, co ona lubi, czego nie lubi.
Ale ja się dowiadywałem i to nie jest tak łatwo wcale. Ona nie chce mi mówić nic.
Czyli nie chce nic mówić, ale wymaga mimo wszystko.
Tak, ale mimo wszystko wymaga.
No to to jest słabe.
No dobra, to jest dopiero początek.
No stary, to ty się wpakowałeś w to wszystko, no.
Ja na pewno jakoś jej wynagrodzę to jeszcze.
Mm.
Przepraszam. Po prostu nie jesteś za dobra w robieniu niespodzianek, a ja ogólnie nie lubię niespodzianek. Jeszcze te twoje koty, mam uczulenie. Zero tak się źle czuję. Przepraszam. Nie musisz nic robić. A te twoje niespodzianki są do dupy i żałosne. Nie jesteś w tym za dobry, wiesz?
Żałosne.
Mhm. Nie musisz nic robić, to ja jestem od niespodzianek.
Okej, dobra, e, my nagrywamy sobie wolno.
No dobra.
Oj, stary, współczuję ci. Bardzo, bardzo ci współczuję.
Dobra, może ta niespodzianka była słaba, ale gwarantuję ci, że zrobię lepsze.
Wiesz, co ją jedynie zadowoli? Ją by zadowoliło śniadanie, które by bardzo, bardzo dużo kosztowało i tak samo wszystkie niespodzianki, które bardzo, bardzo dużo kosztują.
Myślisz? A może jeszcze zapytam e, tej jej koleżanki, bo przecież w sumie ona wie, co ona lubi, tak?
No, no powinna wiedzieć.
Mam do ciebie pytanko. Pomogłabyś mi?
Nie, ale mów dalej.
E, słuchaj, e, ja chcę dzisiaj uszczęśliwić Agatę i chcę zrobić wszystko, żeby była szczęśliwa i po prostu potrzebuję takiej pomocy od ciebie, bo ty wiesz, co ona lubi. Co byłbym w stanie zrobić, żeby ją uszczęśliwić?
Stary, ty chcesz ją uszczęśliwić. Ty widziałeś siebie w lustrze?
No tak.
Jaką ty masz mordę? Ja się nie dziwię w ogóle, że ty cały czas nosisz tylko szczery.
No on się normalnie ciebie pyta, ty widziałaś swoją mordę?
Widziałeś siebie w ogóle? Nie, nie, ale nie, ja nie rozmawiam z tobą teraz po pierwsze. A
No ale ja też tu
No ale Agacie się bardzo
po drugie,
jestem.
podoba.
dobrze stary, i były zabrał ją do Paryża, co i malinki kupujesz, ona nawet malin nie lubi. Ma uczulenie na maliny.
A coś ci powiedziała o tym wszystkim?
Weź kurwa, ty jesteś takim przychlastem, że po prostu...
Dobra, chyba się nic z czego nie dowiemy. Dobra, chodź.
Nara.
Ona mi nie chce pomóc, to ja wiem, kto może mi pomóc. Stu.
Jak Stu? Przecież to jest jej były.
No Stu, zadzwonię do Stu. No i co? Ale to jest mój kolega, jakby nie patrzeć.
Ale to nie będzie za bardzo... Ale to nie będzie za bardzo perfidne?
Dobrze, dzwonimy.
No ja nie wiem, stary, czy to dobry pomysł.
Myślisz, że odbierze?
No myślę, że odbierze, ale nie wiem, czy będzie zadowolony.
No chyba nie odbierze.
No ale pomyśl, jak ty byś się zachował na jego miejscu, tak?
Nie odbierze. Ty, es em es-a mi napisał.
Co napisał? No, no co napisał?
<laughs>
Coś śmiesz, no powiedz, co napisał.
No nie, nie mogę tego przeczytać. No.
No co, no to powiedz tak w skrócie, co napisał?
Tak, daj łagodnie jak się da?
No, no powiedz.
Że już nie jesteśmy kolegami. Cóż, nikt nie chce mi pomóc, ale ja mimo wszystko się nie poddam. Na pewno zrobię coś fajnego, żeby uszczęśliwić się w tym dniu. Także nie ma opcji nawet, że się poddam. Powiedziałem jej, żeby zeszła do mnie na dół. Jedziemy na miasto. Tam na pewno coś znajdę. Proszę.
Ale dżentelmen z tego twojego mężczyzny, co?
Tak, jeszcze trzeba go trochę podszkolić, bo...
No to lecimy na miasto, ja zagwarantowane mam y, mnóstwo atrakcji.
Kochanie, ale mógłbyś tutaj najpierw posprzątać. Co to jest za, za syf? Ja nie lubię w takim jeździć i się tutaj strasznie źle czuję.
To znaczy?
Miesiąc tutaj już nie sprzątałeś, już cię proszę od miesiąca.
Nie, wczoraj było sprzątane. No,
Proszę cię od miesiąca i co? I wczoraj i taki syf zrobiłeś przez jeden dzień?
no byliśmy w McDonaldzie.
Ale to są zwykłe śmieci z jednego dnia.
Ja nie byłam, nie wiem z kim ty byłeś w tym McDonaldzie, masakra. Tak, z jednego dnia.
Dobrze, już sprzątam, przepraszam. Powiem ci, że ja nie wiem, co ja mam już zrobić. Dobrze, że została w aucie, ale...
No, jak ja widzę, to to jest chyba najtrudniejsza dziewczyna, jaką do tej pory poznałem, żeby ją zadowolić, nie? <laughs> A, dlatego dobrze ty jesteś na tym miejscu.
Najtrudniejsza dziewczyna nawet, którą ja poznałem, w sensie wszystko jej nie pasuje, wszystko robi na opak, nie wiem, dziwne to jest. W każdym razie kwiaty, kupi mi kwiaty, każda dziewczyna, każda dziewczyna lubi kwiaty. To taka prawda jest.
Mm, żebyś się nie zdziwił, stary. Żebyś się nie zdziwił.
Nie mów tak nawet.
Nie no, stary, przesadziłeś. sto róż.
No i co?
No jak to, co to jest przesada, no.
No to jest tylko tysiąc złotych.
No dobrze, no tysiąc złotych, ale to nie chodzi o ten pieniądz, ona powinna się uszczęśliwić z jednej róży tak samo jak z tych stu.
No ale no dobrze, no jak kupi jej sto, ona potrzebuje więcej. Zauważyłeś, że ona potrzebuje więcej. sto róż razy sto, no.
No.
Normalny chłopak daje jedną różę, ja jej dam sto, no rozumiesz.
No rozumiem, rozumiem, no.
Te tysiąc złotych trochę boli w portfel, ale no mimo wszystko, no.
Znaczy mnie to boli strasznie, jak na to patrzę, że ty musisz się tak wysilać, a ona i tak tego nie docenia. Naprawdę mnie to boli.
Nie no, nie wiem, docenia chyba. Ładny bukiet?
No bardzo ładny bukiecik, stary, ale nie, ona nie, nie zasłużyła na to moim zdaniem.
Nie zasłużyła?
Nie, nie zasłużyła. Og-
Ty słuchaj, mam prośbę do ciebie. Wziąłbyś ją do parku na jakąś ławkę, yy, zaprowadził i ja przyniosę te róże jej? Od tyłu, tak, tak chciałem tak zaskoczenia jej dać, no.
Aha, chcesz jej za zaskoczenia jej dać? No dobra, no zrobię.
Słuchaj, e, tutaj e, w tym parku jest taka fajna ławeczka, przyprowadź ją proszę.
Zrobię to tylko i wyłącznie dla ciebie, stary. No dobra, nie ma problemu.
Naprawdę? Jeszcze mnie ciągasz? Nie, nie dość dzisiaj miałam wrażeń, naprawdę.
Ale, ale nie narzekaj, spacerek ci dobrze zrobi, świeże powietrze.
Ale po co to w ogóle?
O, chodź, tam możemy sobie na ławeczkę usiąść, co ty na to?
Jak żule na ławce będziemy siedzieć, serio?
O Boże, żule na ławce, co nigdy w parku na ławce nie siedziałaś?
Nie mo... Po... Nie mo... Co w ogóle będziemy tutaj robić? Znowu jakaś niespodzianka.
Du Duma księżniczce zabrania usiąść na ławce? W parku, tak?
Po co ze mną w ogóle wychodzisz?
No tak o porozmawiać, no jesteśmy w jednym składzie.
Kamuś wie? Kamuś wie?
Tak, kamuś wie, jesteśmy w jednym składzie, więc też trzeba się jakoś zintegrować, tak? No właśnie.
O, mógłbyś mi chociaż jakieś leki na alergię kupić, bo tak się źle czuję przez tego kota.
Jest jesień, już nie narzekaj na jakąś alergię i tym bardziej na kota. Przewietrzysz się akurat, dobrze ci zrobi.
Nie mogłeś mnie zabrać do jakiejś restauracji, przynajmniej było ciepło.
No dobrze, no to ten dzień się dopiero rozpoczyna, nie martw się, no jeszcze będzie pełno niespodzianek.
Ja mi tak strasznie źle.
Kwiatki dla mojej księżniczki.
O, o.
Podobają ci się?
Ty gnoju!
Co?
Ściąłeś te wszystkie kwiaty, zabiłeś te rośliny biedne?
Ale w sensie, no kwiaty tobie kupiłem.
Kwiaty się można kupić w doniczce, to są martwe kwiaty.
Ale jak róże? Róże się dostaje w doniczkach.
To, to nie jest oznaka miłości, to jest śmierci mi życie, że one są martwe.
Tak, czerwona róża jest oznaką miłości.
Ale kochanie, to są
Co ty mówisz w ogóle?
A się zestresowałam, tyle kwiatów.
kwiaty. Ale to jest miły gest.
Ale doceń to, co on dla ciebie robi, doceń to.
Ale kochanie, kochanie, to są dla ciebie kwiaty, no. Dla, cie...
O,
dla ciebie kwiatki, no śliczne kwiatki, no.
krew na moich rękach.
No ale...
Jaka krew. Ale co ty robisz? Zobacz, jak on się dla ciebie postarał, a ty nie szanujesz nic, co on robi, ani go nie szanujesz w tym
Kochanie. Kochanie.
On nie szanuje przyrody, natury i roślin.
momencie.
Ale ja tysiąc złotych na to wydałem.
Ale z tysiąc złotych mogłeś przelać, żeby drzewa zasadzili jakieś w lasach. Kim ja jestem?
Ja, stary, nie wiem, co mam powiedzieć, ale to są takie największe farmazony, jakie ja słyszałem, nie?
Ja pierdolę. Stary, co ja mam zrobić?
No co masz zrobić? No niczym najwidoczniej nie zadowolisz.
Agata, proszę cię.
No chodź tutaj, zobacz, jak on się stara dla ciebie. A ty jak go traktujesz?
Agata, proszę.
Serio nie wiedziałeś?
No nie wiedziałem, no, no proszę, przepraszam, tak?
Takich rzeczy się...
Nie wiedziałem. Przepraszam.
Ty ją jeszcze przepraszasz.
No co, prezent mógł jej się nie spodobać po prostu, no.
Weź już tego nie tłumacz, stary.
Ale...
Nie próbuję tłumaczyć nawet.
Ale...
Już, już, kochanie. Już, zaraz, zaraz, zaraz do ciebie przyjdę. Słuchaj, patrz, zasłoń mnie. Patrz, co mam, kłódeczkę na oznakę naszej miłości.
No to jest piękne, ale ja jestem dalej zażenowany poprzednią sytuacją, stary. To się powoli zaczyna zachować jak taki pantofel najgorszy.
Co ty robisz jak zwykle, tylko coś nagrywasz.
Nie.
No zostań.
Chodź. Kochanie, podoba ci się widoczek?
Mhm.
Zobacz, dokładnie.
Akurat to lubię naturę, wiesz?
Co mówisz?
Lubię naturę.
Lubisz naturę. A ja lubię ciebie. Bardzo.
Okej.
E, słuchaj, mam taką rzecz, którą chciałbym z tobą zrealizować. E, nie, spokojnie, nie aż tak.
Nie klękaj, nie klękaj, nie klękaj.
E, po prostu chciałbym na znak naszej miłości zawiesić kłódeczkę.
A, ale tak jakby, wiesz, że to jest taka oznaka, że chcemy być ze sobą na zawsze.
No tak, a co, ty nie chcesz być na zawsze z kamusiem?
No, no tak, no.
No jeszcze trochę za szybko, nie jestem pewna i zresztą kłódek tutaj nie wolno, bo jest nowy most.
Ale jak nie jesteś pewna? Robiąc takie rzeczy powinnaś być pewna.
Nie no, zawiesimy tą kłódeczkę, co?
No, możemy w sumie, no.
No, naprawdę to jest miły gest. Z mojej, znaczy, wydaje mi się, że zawiesimy kłódeczkę.
Jeszcze K F to są mojej siostry inicjały, Kinga Fong.
No ale kamerzysta i Fagata. No wiesz, że nie mogę...
Nie wiesz, jak mam tak naprawdę na imię?
No wiem, no ale tutaj swój pseudonim dałem, nie dałem imienia, bo nie chciałem.
Ale on też dał kamerzysta.
Wiesz dlaczego. No cóż, no zawieszę, co?
Ale to jest pięk piękne to jest.
To ja, ja, ja to zrobię, co? Ja, ja to
Czekaj, no.
Nie, serio, bo ja też chcę się, chcę się przyłożyć do tego też.
Daj mi coś zrobić, tak? To co? Rzu- rzucamy kluczykiem.
Daj, proszę, ja chcę się też do tego przyłożyć trochę, bo ty kupiłeś, no to ja się przyłożę do, do ten.
No.
No to chociaż tyle możesz jej dać, no niech rzuci sobie ten kluczyk.
Chcesz, chcesz, chcesz ten.
Tak.
Tylko pa pamiętaj, jak bierzesz, poczekaj, bo ja ci muszę pokazać. Bierzesz i z całej siły robisz zamach, tak żeby na pewno nikt tego nie wyłowił.
Mhm.
Nigdy.
Mhm.
Żeby nikt naszej miłości nigdy nie zabrał.
Mhm.
Pamiętasz?
Mhm.
Tak?
Mhm.
Dobra, super. No widzisz, słodka jest.
No jest słodka, jest słodka, ale te akcje, które wcześniej zrobiła, to i takie i teraz wiesz, nie, nie tłumaczy to, to co teraz robię, jak się zachowuje, że niby jest słodziutka.
Nie, daj spokój.
To jest gra, stary, to jest, według, według mnie to jest gra.
Nie jest gra. W sensie, no jak, no kocha mnie.
Ty, co ona, co ona robi? Co ty robisz? Ej, ej, ej!
A co ty zrobiłaś?
Czemu ty odpiłaś tą kłódkę i ją wyrzuciłaś?
Co ty zrobiłaś?
Co ty zrobiłaś?
No bo my jesteśmy z sobą dopiero miesiąc, jeszcze nie wiem, czy chcę być z tobą na zawsze.
Ale przed chwilą wzięłaś kluczyk i powiedziałaś, że kluczyk rzucisz daleko, a ty wzięłaś go specjalnie, żeby go wyrzucić, żeby wyrzucić całą kłódkę, jesteś manipulantką.
Ale... Dlaczego to zrobiłaś?
On się tak dla ciebie stara, wiesz, że rani, ranisz go w tym momencie i to bardzo.
Ja, no bo to jest nowy most i jeszcze ktoś na nim wieszać kłódki, masakra. Uratowałam cię od naprawdę mandatu pewnie, bo tutaj pewnie byś dostał za zawieszenie, jeszcze swoje inicjały na nim napisałeś.
Nie.
Ale dlaczego to zrobiłaś? W sensie...
No.
No widzisz i nawet nie wie co powiedzieć. Stary, mogę cię teraz ja prosić na rozmowę na chwilę na bok? Chodź na chwilę ze mną, proszę cię.
Zostaw go.
Dobrze, ja chcę porozmawiać z nim, Agata.
Proszę cię.
Nie, nie w porządku się zachowałeś w stosunku do mnie.
No stary, dla mnie to jest przesada. Ona ciebie manipuluje, wykorzystuje, a ty tego nie widzisz. Jesteś zbyt zaślepiony. Ja rozumiem, że ją kochasz, ale, ale no są granice, stary, są granice.
No nie wiem, może ma rację. No miesiąc czasu jednak jesteśmy ze sobą tylko.
W czym ona może mieć rację? No w czym?
No miesiąc czasu.
Ona wzięła kłódkę, którą zawiesiłeś dla niej.
No dobra, no ale miesiąc czasu.
Kamuś, to mi się ogólnie podobało, to pierwsza atrakcja, która mi się podobała, rzucenie kłódkami. Możemy kupić więcej kłódek i porzucać razem.
Chodź już!
Nie jest zła dziewczyna, może po prostu takie ma... Tak, może tak wychowana jest.
Nie jest zła. Jest wychowana, żeby rzucać kłódkami, tak to ją jara. Nie wiem, mi, mi jest szkoda ciebie, mi jest bardzo ciebie szkoda.
Nie wiem, ja ją kocham. Stary, musisz mnie zrozumieć.
No ja rozumiem, że ją kochasz, ale to jest za duże poświęcenie.
Pójdziemy na ten, na jakiegoś szejka, lody. Co ty na to?
No loda może bym chciała. Tego bubblegum bym się wzięła, albo może kasztanowego.
Kasztanowego?
No, wałka kasztanowego.
Dobra, to ja zapłacę.
Nie!
Czemu?
Co ja nie mam swoich pieniędzy? To jest wstyd, żeby facet za mnie płacił. Ja zarabiam swoje pieniądze, to nie, nie jestem twoją utrzymanką, ja mogę zapłacić, tak?
Ale to miły gest, ja chcę zapłacić.
Nie, stary, to nie jest miły gest. Pokażesz mnie teraz na filmie, że ludzie będą mówić, że ja lecę na hajs, czy że ja od ciebie grosza nie wezmę. Nie, ja płacę za swoje jedzenie, tak?
Ale...
Nawet tobie mogę płacić za jakiegoś loda.
Nie, nie chcę, po prostu... No miły gest.
No może nie, może wcześniej tak miałeś.
Znaczy, jak kobieta chce zapłacić, to niech zapłaci już za siebie.
Dobrze, dobrze.
Nie, może wcześniej tak miałeś, ale ja, ja się sama utrzymuję, tak nie potrzebuję twoich pieniędzy.
No ale jak widać, to nie tylko twoich pieniędzy, ale ciebie też troszeczkę olewa, stary.
Masz, sobie też kupiłam.
No dobra, ale oddam ci za to.
Nie! Czemu ty masz mi oddawać pieniądze? Ja nie będę od ciebie brać żadnych pieniędzy, zostaw sobie je.
Ale... No ja, ty, no jak, no przecież...
Nigdy w życiu dziewczyna ci czegoś nie postawiła oprócz, wiesz.
Oprócz czego?
No ale...
Nie twoja sprawa, nie interesuj się.
No dobra, ale w sensie... No to tak wygląda, że ja nie mogę tobie kupić, a ty mi możesz?
Że co, że ja jestem... Nie, że ja jestem kobietą, to nie mogę ci postawić. No zamknij się i go jedz. Boże, patrz jaki fajny, czarny.
Jakaś sugestia?
Dlatego, że zjadłeś mi dzisiaj dzień. Idziemy.
Dobra. No chodź, do kina pójdziemy, co ty na to?
Ja nie chcę iść do kina, nic nie ma ciekawego, to po pierwsze, wszystko widziałam, po drugie jest koronawirus, a po trzecie to jest wcześniej rano i się zamulę w kinie i już nic nie będę chciała robić. Ty masz najgorsze po prostu pomysły na świecie. Że po prostu mnie masz, za taką płytką osobę, że do kina byś chodziła.
To może do teatru. Kochanie, może do teatru.
Tak, to w ogóle są zamknięte.
Nie, są otwarte. W sensie tak samo funkcjonują jak kina.
No są otwarte i...
Weź, daj mi z opinią.
Ale po to są te obostrzenia, żeby się właśnie niczym nie zarazić, ani nic. Nie ma, nie ma żadnych obaw.
Nie mam ochoty rozmawiać w ogóle z wami. Zepsuliście mi cały dzień.
Ale jak przez...
Jak cały dzień? Ale ja staram się zrobić wszystko, żeby było ci dobrze.
Masz mój telefon, bo ja chcę do Maszy zadzwonić. Bo po prostu z nią wolę spędzić czas.
Ale dlaczego do Maszy? Ale po...
To jest jedyna osoba, która mnie teraz nie będzie wkurzać.
Ale Kamuś przez cały dzień wszystko robi dla ciebie i pod ciebie.
Dla siebie chyba robi.
Dla ciebie właśnie.
To nie są rzeczy, które ja lubię robić. W ogóle mnie nie znasz.
Stary, no współczuję ci, naprawdę.
Co się stało, Kamusiu?
Pogadaj z nim, Wiola.
Masakra, on jest strasznie beznadziejny.
Ty, a może ty byś poszła do swojego chłopaka, co?
On jest beznadziejny. Ale możesz nam nie przeszkadzać, jak
Nie, on nic nie
No, ale może by poszła do swojego chłopaka, on cały dzień próbuje ją uszczęśliwić, a jej nic nie pasuje.
rozmawiamy? Ale możesz nie przeszkadzać, jak rozmawiamy?
Ale czy ty nie rozumiesz, że ja nie jestem jak inne dziewczyny i ja lubię trochę inne rozrywki? Może normalna dziewczyna by się ucieszyła?
Dobrze, okej, ale też byś mogła zaakceptować i uszanować to, co robi, a później byś mu może jakoś zasugerowała, co innego bym mógł robić, żeby, żeby ciebie uszczęśliwić, tak? Skoro ty masz takie wymagania.
Ale ona cały czas mu sugeruje coś, tylko on jej nie słucha.
Tak, ale czym sugeruję? Czym? Czym niby?
E, wprost?
No mówisz mu normalnie wprost.
Wprost mu mówi, no, wprost.
Prost. No właśnie, chyba jednak nie.
Bo on mnie ciągnie na siłę, no bo...
Ale jak ciągnie cię na siłę, on ciebie prosi właśnie.
On jest beznadziejny, stara, weź w ogóle go, weź go zostaw w ogóle.
To jest, to jest naprawdę, to, to jest żałosne, co ty robisz.
Nie no, on się nauczy, nauczy się.
On jest strasznie beznadziejny.
Nie, właśnie żałosne jest to, to, co ty mówisz i to, co ty mówisz, bo on, bo on się stara.
Nie myślisz, że się nauczy, ale proszę, ale dlaczego ty się w ogóle przychodzisz?
A ty jesteś zazdrosna po prostu, bo byś chciała mieć takiego chłopaka, który tak by się starał i
Przychodzisz i w ogóle się w konwersacji.
On mnie chyba pomylił ze swoją byłą, ja...
tyle. No właśnie, bo się, widzisz, widzisz, powinnaś porozmawiać ze swoją koleżanką, bo ci chłopaka próbuje odbić i specjalnie cię tak negatywnie nastawia.
Tak.
No.
To ty próbujesz tutaj.
No właśnie tak jest.
Z Wiolą się zjednoczyłeś.
No to ty przychodzisz i cały czas mącisz, mącisz, kurwa i mącisz.
O, no właśnie, mącę i mącę, bo chcę dobrze dla mojego
No właśnie.
Mam dość, zepsuł mi dzień taki
przyjaciela, no to bardzo mącę.
A ja chcę dobrze dla mojej przyjaciółki, stary.
fajny.
Tak? No to właśnie, ale to też byś chyba z...
No.
Weź może się zlituj i z nim porozmawiaj.
Ale właśnie pró...
Z wami rozmowa jest bez sensu, naprawdę.
Dobra, dobra, pogadam chyba z nim, no.
Co ja mam zrobić?
No stary, ja ci się nie dziwię, ja tam poszedłem i do nich nic nie dociera, nic. Dla nich się tylko liczą rzeczy materialne, a uczucia i to, to z boku.
Boże, jakbym ci o tym nie mówiła, nie ostrzegała cię.
Dobra, przyszłam e, udzielić ci dobrej rady. I jaki masz teraz plan?
No nie wiem, jaki mam plan, już wszystko praktycznie zrealizowałem, nic się nie podoba.
Stary, ona jest bardzo prosta wbrew pozorom. Zabierz ją na burgera i kupię jakieś kosmetyki fajne. Widzisz, że się tapetuje cały czas.
Ale mówiła, że nie chce ode mnie nic, że nie chce pieniędzy ode mnie.
No dobrze, no ale jak ją zabierzesz do Sephory, to będzie spoko.
A do Sephory?
Tak.
A dlaczego? Ani dlaczego nie do Rossmanna?
Bo nie, do Sephory.
Czy ja widzę, że was to tylko y, uszczęśliwiają rzeczy materialne, a żadne uczucie czy coś to dla was nie, nie gra jakiejś roli, tak?
Sephory. Ale dlaczego dla mnie? Dlaczego ty się wypowiadasz?
Dla was ogólnie, bo ty, bo ty się wypowiadasz na taki tem...
Ale dlaczego ty się wypowiadasz na mój temat, stary?
Nie, bo ty...
Dlaczego ty się wypowiadasz na mój temat?
Bo ty cały czas jej tam nad duchem siedzisz i jej to wszystko gadasz, więc... Ogólnie nie rozumiem tego, dlaczego Kamuś tak się daje, za przeproszeniem, ruchać w dupę, bo płacąc za lody sama mogła za siebie zapłacić, tak? A za burgery, wydając sto osiemdziesiąt złotych, no to już nie mogła jakoś, już nie mogła, już jednak, jednak chciała, żeby Kamuś zapłacił. A idąc do Sephory co? Myślicie, że sama za siebie zapłaci? Pewnie znowu będzie wykorzystywać Kamusia, który się zakochał i po prostu jest manipulowany w tym momencie. Mi jest go strasznie szkoda.
Kochanie, twoje burgerki.
Nareszcie, nareszcie coś dobrego zrobiłeś.
Tak?
No.
To super, cieszę się.
No to co, gdzie jemy?
No, nie wiem, do domu jedziemy czy w aucie?
Żartujesz, przecież zanim dojedziemy do domu, to będzie zimne, a kim ja jestem, żebym jadła w aucie?
No, a co, tutaj nie możemy zjeść?
No jak to nie możemy? No wszyscy cały czas tam jedzą sobie, no. Tutaj rozłożymy się, co?
Ale kochanie, jest zakaz.
Boże, nic nie potrafisz załatwić. Jakbyś był naprawdę jakąś...
Nie no, jest koronawirus, nie można jeść.
Jakbyś był jakąś wpływową naprawdę spoko osobą, to byś powiedział, a co mnie to obchodzi? Ty nie jesteś w ogóle ponad prawem, a powinieneś być.
Kochanie, tutaj jest hamburgerek dla ciebie.
No hamburgery ogólnie spoko, ale to jest randka. My jemy na samochodzie, tak nawet żule nie jedzą. Przynajmniej sobie usiądą gdzieś, a my co?
No ale nie
Jest zimno
No, ale, ale
można, nie można jeść w
jeszcze.
nie można jeść w środku.
galerii, nie można jeść w środku właśnie.
No dobra, no to moglibyśmy gdzieś zabrać jakiś hotel czy coś, żeby... To jest randka, że zabrałeś kolegów?
Ale ty koleżankę.
A ty zabrałaś koleżankę, przyzwoi...
Ale ja mogę, gdybyś chciał, to byś nigdy nie wpadł na pomysł, jak mnie zadowolić.
Tak, ty możesz... Przyzwoitkę cały czas przy sobie tylko trzymasz i tyle.
Ta, ty sługus z kamerą.
Ty jesteś chora, naprawdę.
Mhm, mhm.
O nie, ile kto by ci dał, ty i tak narzekasz, a ty kochaniu i tak.
No dobrze, kochanie, to zjemy. Zjemy, zjemy w apartamencie. Ja ci zamówię nowe, tak? Bo te już pewnie są wysygnięte.
Stary, zdejmij te klapki z oczu, zdejmij, proszę cię w końcu.
Jesteś najlepszy.
Jesteś żenujący. Żygać mi się chce.
Idź, zapierdzielaj jeszcze po trzy takie. No raz, dwa, trzy. Hotel wynajmij. Chcesz? Hiltona jakiegoś, co?
O, od razu się uśmiechnęła, widać, już się jej spodobało, ta.
A, a i jeszcze słuchaj, operację się z nią, tak? Umów. Do jakiejś, na jakiś, na jakiś pierścionek, tak?
Dobrze, Wiolka, skończ już, skończ. Dobra, zjemy to, znaczy ty to, wy to zjecie, no dobra. Chodź, chodź, kochanie.
Najlepsza część dnia.
Najlepsza część dnia, tak? Ale to mi najbardziej na portfelu.
Stary. No, ja wiem.
To może wydać swoje pieniądze.
Ale no to masz rację, bo ona powiedziała, że nic nie chce, że płaci sama za siebie, a nagle mi mówi, że...
No tak. Ale... Ja już to widzom też powiedziałem.
Co mogę sobie wybrać? Ile chcesz na wydać?
Ile chce na ciebie wydać? Nie wiem, no wybierz sobie coś.
dziesięć koła pasuje ci? Wystarczy ci?
Nie, może nie aż tyle, no wybierz sobie coś po prostu, jak ci się coś spodoba.
dziesięć koła ci wystarczy?
A ile rzeczy mogę?
Nie wiem, wybierz sobie po prostu na razie, tak? Chryste, stary, jak ona mnie...
Chodź, Wiola, do ręki.
No,
Jak ona mnie naciągnie na tyle siana, to będzie przegięcie.
no stary, ale ona, ona tylko na początku powiedziała tak, że niby, że na kamerach widziała, że o lody, dobra, zapłacę za siebie. A później co było? sto pięćdziesiąt złotych za ten, znaczy sto złotych za burgery?
sto osiemdziesiąt.
No tam, no około tyle, no.
sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Dobra, nie wiem, zobaczymy co wybierze. Ale dobra, ale słuchaj, ile za, tutaj już jest na kasy wzięte?
No nie wiem, z pięć tysięcy?
Nie no, ja ja sobie robię.
Nie, nie robię jaj, tyle.
No dobra, to już może wy... chodźmy do kasy.
Wiesz ile... Jezu, nie dość, że...
A za kogo ty ją masz? Co ty myślisz, że ona by nic nie kupiła?
Dobra, może wyjmij troszeczkę rzeczy, że nie tak do...
Nie, miałam przez ciebie najgorszy dzień, więc teraz za to zapłacę.
Ale słuchaj, za dwa, dwa koła okej, ale nie będę płacić więcej.
Teraz zapłacisz, widzisz. Stary, sam chciałeś, no. Ja ci mówiłem od początku. Wiem ci od początku.
Ale jeszcze chcesz sobie wybierać, tak?
No?
Mi się wydaje, że ona dopiero zaczęła, co?
No?
Pokłóciłem się z nią. Ale stary, chciała mnie naciągnąć na siedem tysięcy złotych.
No, słucham, słucham, no co?
Powiedziałem, że do dwóch tysięcy i finalnie kupiła za tysiąc, tysiąc czterysta czterdzieści jeden złotych. Gdybym nie zareagował, gdybym nie zareagował, naciągnęłaby mnie na...
Ojeju. Zlitowała się nad tobą, no widzisz, no czyli, czyli chyba naprawdę cię kocha, co?
Nie, nie zlitowała się. Stary, ona się ze mną pokłóciła.
A co, już jej nie tłumaczysz? Już jej nie tłumaczysz?
Ale co mi tłumaczyć? Ja już nie mam co tłumaczyć.
Mm. No nie masz co tłumaczyć. Ciekawe, a gdzie ona jest w ogóle?
Tu.
A co, ona tam jeszcze coś wybiera?
Nie wiem, ale już za to nie zapłacę.
No stary, wiesz, że ona traktuje cię jak takiego, jak takiego sponsora, nie? Jesteś jak dla niej taki sugar daddy normalnie. I, i to już jest chore. No przykro mi jest, naprawdę przykro.
A ty co robisz? Wracaj do sklepu, jeszcze nie skończyłyśmy.
Nie, ja już skończyłem, ja już nie będę za resztę płacić.
Ale...
<gasps> O mój Boże, a może to mi kupisz po takie zarąbiste?
Ale ty nie rozumiesz, że ja już ci dzisiaj nie kupię?
Czemu, jak to?
Ale ty jedyne co potrafisz docenić to rzeczy materialne. Dlaczego tak? Dlaczego? Dlaczego nie doceniasz tego, że on się stara?
Agata, już ci dzisiaj nic nie kupię, bo no, za dużo, dużo wydałem, tak?
Ogólnie.
Wydałem dzisiaj jakieś cztery koła.
Mój były mnie zabrał do Paryża, a ty
Ale wyjazd do Paryża można za sto złotych bilet kupić. A ja dzisiaj cztery tysiące wydałem.
To zabierz mnie do Paryża?
I coś dzisiaj może chcesz...
Możemy dzisiaj lecieć, samoloty przecież ciągle latają do Paryża.
Nie stary, nigdzie nie lecisz. Dzisiaj jedziemy na trening i on, on nigdzie już nie jedzie.
Nie, ja mam...
On nigdzie nie jedzie.
Ja mam dość, Agata, ja mam dość.
On nigdzie nie jedzie.
Do żadnego Paryża nie jedziesz.
No i co, zrywasz ze mną?
Nie, nie zrywam z tą, tylko...
Zerwij z nią, bo zbankrutujesz.
Nie. Nie.
Wziąłem ci podkład, wariatko, a ty się ze mną kłócisz.
Mam to w dupie.
Aha, czyli
Mam to wziął.
Co idzie?
ty też mnie naciągnęłaś.
Dobra.
Mam on Mi go kupił, a nie ty.
Ty, ty też mnie... Aha, okej, dobra. No to widzę, że wy wszyscy, wy wszyscy jesteście siebie warci.
No ja mogę cię naciągać, ona nie może.
To, ty, ty co, wy tylko pieniądze we mnie widzicie?
No chciałabym dla niej miła, chciałam być dla niej miła.
No ja to wykorzystałam, hello. Ale nie wiesz, że ja mam cię w dupie?
Dobra. Ja mówię, Agata, dzisiaj ci już nic więcej nie kupię.
Ale to tak jak ty, Agata, wykorzystuj, wykorzystujesz cały czas Kamusia, że jest miły.
To ja cię wykorzystałam.
Co? Wracam do Maszy.
Bo ona też jest materialistką, dlatego.
Stary, to jest... Nie, po prostu sobie wyjaśnię to w ten sposób, że już jej nic nie kupię dzisiaj i tyle.
Ale jak jej nie kupisz, to ona sam zerwie.
Ale ja jej nie kupię. Dzisiaj...
Ale zacznij ją traktować z dystansem, rozumiesz?
Nie kupię ci już nic.
Nie daj sobie pozwalać.
Ale już nie mówię o tym, ale masz do mnie przyjść. Trzy.
Nie, stary, nie. Nie, nie, nie pójdziesz.
O.
Nie ma opcji. Nie.
Będziesz się o tym, jak podejdziesz.
Nie idę.
Nie, no i nie pójdziesz, ja ci nie puszczę nawet.
Nie idę.
Nie.
Agata, przegięłaś dzisiaj.
Ale ja już nic nie chcę, chcę tylko żebyś przyszedł do mnie.
Ale ja się starałem cały dzień.
Nie zachowuj się jak pantofel.
Bo ode mnie się nie odchodzi.
To ty przyjdź do mnie.
Ty przyjdź do mnie.
Nie.
Ja nie odpuszczę.
Zachowujecie. Powiedz jej.
Dobra, kończ ten film.
No to kończ, Wiola, ten film, bo ja już mam dosyć
Zerwij z nią.
Nie
tego cyrku. Ja
Nie
zerwę, ale nie
chcę...
skończę tego filmu, dopóki z nią nie zerwiesz.
podejdę. Nie zerwę, ale nie podejdę.
Zerwij z tym paszczurem.
Dobra, skończ film,
Nie.
Ale ja zerwę, jeżeli nie podejdziesz.
Agata, skończ film. Skończ film, Agata, skończ.
To zerwij z nim i idź sobie stąd.
Dobra, kończ film. Do zobaczenia Państwu.